Prawdy nie ma, żyjemy w epoce postprawdy, jak niektórzy twierdzą, i dlatego ta fala fake newsów, które stają się jakby naszą codziennością. Ale przecież to jest zaprzeczenie jednego z fundamentów naszej cywilizacji, naszej kultury śródziemnomorskiej, która wyrosła z poszukiwania prawdy. Pytanie, czy można postawić jakąś opozycję między tym, że ja chcę być uczciwy intelektualnie w poszukiwaniu prawdy, z tym, żeby mieć jak najlepsze odniesienie do Boga, którego uznaję za swego Stwórcę, za swojego Ojca, za tego, który mnie tak umiłował, że dał swojego Syna, że otworzył mi jako Ojciec bogaty w miłosierdzie perspektywę zbawienia. Ja nie widzę tutaj sprzeczności między jednym a drugim.